Siemano, z tej strony Misiek piętnaście, a to jest Gravity i dziś ze mną będzie...
Kubiks.
No właśnie. I czekamy na Gravity, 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 Gravity. Dan, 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 dan.
Może później będzie odcinek z grawitacji, jeszcze dojdzie jeden widz.
Da, da.
Dobra.
Bam, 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 bam.
To może się widzimy po cięciu.
No, gdy będzie się zaczynać, to się widzimy. Ale chwilę.
Już?
A, ale co? Nie, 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 nie. Ale w sumie to się nie opłaca, bo jeszcze czterdzieści sekund.
Ale nie, ten. Ale dobra, ja, ja będę mówił Kubiks, bo ja będę, ja, bo ja naprawdę to ja mam kanał na YouTube Kubiks, więc.
No dobra, Kubiks. Już osiem osób na dwadzieścia, osiem na dwadzieścia, osiem na dwadzieścia. Wyłączyłem przed chwilą chmury, bo mnie wkurzały. Wiem, głupi skin.
Jak chmury się włącza?
Ten. Musisz tam iść na opcję. To ci później pokażę.
No. No nie, dawaj opcję, co?
Opcje te, te, takie, te. Opcje yy, graficzne.
Jakie?
Graficzne.
Graficzne. Dobra, nie, dobra.
I tam możesz znaleźć. Yy,
Graficzne i chmury, czekaj, chmury, wy, ły to są włączone, tak? Wy, ły to włączone, tak?
no.
Wy, y, ły, no, włączyłem, okej. Dobra. Też mnie wkurzają.
Yy, da.
Aha, to jest ta mapa, znam ją.
Ale ja już sobie wygrałem. Prawie.
Ja już jestem już. Na, na, nagrywasz?
No.
Okej. O nie, później jest ta czerwona.
O, tu jest fajne, przed chwilą to wygrałem. Jeszcze bez nagrywania.
Tylko przy ścianie możesz sobie lecieć. Tylko pierwszego umijasz się przy ścianie cały czas po prawej stronie i już wygrałeś. Nie.
No kurde, właśnie mi to nie działa.
Mamo, nagrywam. Kurde. Kurde. Ja mam już na tych. Jestem na...
Ja na tych żół... na tych...
Jestem na skrze. Na szklej.
No ja też.
Ja już przeszłam.
Tak! No ja prawie, kurde, ja, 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 ja to wygram, ja to...
Dobra, jestem, później jest samolot.
A, samolot jest fajny.
I łapy.
O, jest! No.
Kurde, w złą stroną poleciałem, bo mi zagadałeś.
Dyn, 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 dyn.
No jeszcze nikt nie ukończył, na serio. Słabiaki.
O ja...
Ja już, ja już samolot przeszłem.
Co? Jak to? Ja jestem na samolocie właśnie.
Ja już...
A...
A, to, to nie, to, a ten deed. To jest ten deed.
Dead.
To wkurzałeś się zawsze na nim.
O, jestem.
A jak mówię tu, bo to jest pierwszy odcinek z lewitacji, ale my już tu gramy i to dużo wiemy.
Pierwszy?
To jest pierwszy nasz odcinek.
Nie, już dawno ten.
Był.
To przecież Minecraft Party. Aha, już widzę.
To jest mistrz.
Właśnie jestem na tym dircie <laughs> głupim.
To jest mistrz. <laughs> Tak się gra.
No i teraz na, de na Derdaku zginąłem.
Tak się
Dobra, dobra, do... He, dwudziesta druga próba. Dwudziesta trzecia... Nie, podejście dwudzieste trzecie. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest. Chyba...
gra.
Chyba trzecie miejsce będzie.
Ile miałeś minut?
Yy, co? Czego?
No, ile przeszłeś?
Yy, dwie minuty i trzydzieści siedem sekund, to co? Idziemy.
Ja miałem dwie minuty. Zobacz na ten czacie.
O, już się zaczyna. Od razu.
Zobacz na czacie.
No ale to, to tam było. O, to, to, to jest fajne, to ja na raz wygrałem.
No ten, ja
Przed chwilą.
nie lubię, nie znam tego.
No tu jest ta ośmiornica.
A, to ośmiornica.
Pam, pam.
Później może, później może będzie król szkielet chyba, tak?
Może. Bo go dzisiaj w ogóle nie było.
Dobra, jestem już. Przeszłeś?
No.
O nie, lakieta.
Ja tak. No to jest do... Eee, nie.
Ja tu będę się męczył sto godzin.
Co nie? Ja pamiętam na jednym odcinku to przechodziłem chyba...
No przeszłeś to!
Ja?
No ty to przeszłeś raz.
No da, nie, parę razy, ale nie na odcinku.
No.
Kurde, dwa bloki.
Wiem, widziałem to.
Jeden blok.
A jak ty to robisz? No.
Jestem przy tym domku takim. Jakiś elektryczny benek, którego w ogóle nie znam.
Kurde! Przeszłeś?
Nie. No.
Ja wiem, jak to trzeba zrobić. Trzeba dziurkę trafić.
Jest u mnie dos... No nie, dwa bloki. Czy ileś tam.
Ja muszę to w dziurkę trafić i... Pa.
Jak...
Zepsułem klawiaturę.
Przeszłem.
Nie gadaj.
<laughs> To nie będę gadał.
Weź.
Ale naprawdę.
Chamie. No nie, chamie. Hello Blair jest dostępny.
Ja go nie mam na liście osób, więc nie wiem.
Hej, bo go usunęłeś, bo się wkurzyłeś.
Yy, Head of...
Później co jeszcze chcecie?
Od razu mówię, Herobrine dziewięć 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 to jest haker.
Cheatował nasze konta.
No właśnie.
Gramy na innych teraz.
Musimy. Znaczy nie. Yy, mi zhakował, więc ja niedługo se zmienię. Będę.
I, i przepraszamy, że są takie dźwięki, bo to jest Michał. To jest e, Miśka siostra.
Eee...
<laughs>
<laughs> Eee, masz tutaj.
A ja nie chcę wody.
No to se idź na dół i se weź. <laughs> Ja już to przeszłem całe. Przeszłem całą tą.
Tak. Ale nie, po prostu do mnie. Ja już, no, a ja przeszłem już ten. Tamty. Misiek, przeszedłeś? Poczekaj na mnie. Ja już,
dwie minuty dwadzieścia osiem sekund.
ja już przeszłem to.
Z W.
Okej.
I jestem, jestem.
Ja, no nie! Ostatni klocek.
A mój Stanisław to jest Stanisław. O.
Zgadnij, na którym jestem. Zgadnij, na którym jestem. Poziomie.
Piątym.
No? No nie! Ostatni klocek.
A, ta mapa jest fajna. <laughs> Ta, co ty jesteś na niej.
W końcu. E, co? Do wody! Zgadnij, poszłem na dół, ale nie trafiłem do wody, tylko na kamień.
Brawo? Najlepiej.
Najlepiej, co nie?
No najlepiej, nie? <laughs>
Dobra, już przechodzę.
Już to przeszłeś. Chyba.
Ja jeszcze nie przeszłem.
So, sorry za tego skina, ale...
Bum. Trzeci ukończyłem. Dobra. Y, nie ma, nie ma typów.
No i to by było na tyle. Wiem, że taki krótki, ale... Teraz już niedługo będą takie, takie, takie...
Chodźmy na... No to może jeszcze zaraz będzie z Dragon Escape odcinek.
No, następnym.
Także...
Może, ale czekaj, jest typek, jest typek. Chodź. Wbijaj.
Ale nie, kończymy.
Dobra, kończymy.
Także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i na razie.
I chodź na